Siemano widzowie, dzisiaj będziemy odblokowywać nowego zadymiarza o nazwie Shade. Pewnie już go znacie, pewnie już go macie, ja go jeszcze nie mam, także to zrobimy. Wbijemy osiem tysięcy siedemset pięćdziesiąt pucharków. Pozdrawiam moich widzów i pozdrawiam moich kolegów z klasy, takich jak Olek, Adam, Natan, Mikołaj, Marcel, Wiktor, <laughs> jeszcze Gabryś. Dobra, wszystkich chłopaków z klasy. Zapraszam do oglądania. Wchodzimy, przełącz. Dobra, mamy Shady'ego. Dobra, mamy już go, teraz go będziemy ulepszać. Dobra. Mamy już siódmą moc. To chyba wystarczy. Dobra, start. Ten zadymiarz ogólnie jest fajny, bo strzela przez ściany. Sporo zadaje. I ogólnie jest fajny. Dobrego ma ulta też. Dobra, już dwóch pucharków brakuje. Leżę. Dobra. Jesteś numerem jeden. Mamy osiem tysięcy siedemset pięćdziesiąt, ale najpierw karnet. Sprawdzimy, co jest. Kredyty. Dobra, dwieście goldów. Wbiłem już pucharki, to co miałem wbić. Shade jest bardzo dobrym zadymiarzem, także to już koniec na dziś. Pa, pa! Nie, czekaj, nie. Źle, bo... Bo tutaj już jest inne tło.